DICE chyba wbrew forsowanemu do tej pory ugrzecznianiu, czasami może zbyt daleko idącemu, ugięło się w końcu pod naporem graczy i w ramach ostatniej aktualizacji otworzyło prawdziwą puszkę Pandory, tak jak to zresztą było w poprzednich Battlefieldach. O co dokładnie chodzi? Do tego kwestia zarządzania drużyną, celowniki termowizyjne dla pojazdów, możliwe zmiany w żywotności pojazdów transportowych, przeróbka broni ze skarbca, która jest obecnie Fallout Warfare, a ponadto przedstawię wam stanowisko DICE względem crossplayu jedynie w obrębie konsol. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów z Battlefielda, to zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale oraz łapki w górę na potrzeby smoczego algorytmu. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Mała aktualizacja 4.1.1 wprowadziła do Battlefielda 2042 oczekiwany przez społeczność czat dla całego serwera, a nie jedynie między zespołem i drużyną. Oczywiście deweloperzy nie szerzą mowy nienawiści, ich rekomendacją jest udział w przyjaznej rozmowie z drużyną przeciwną, aczkolwiek wiem, że emocje potrafią często wziąć górę, otwierając prawdziwą puszkę Pandory. Swoją drogą DICE użyło dosyć ciekawego eufemizmu na określenie teabaga. Aby jednak mieć do tej mechaniki dostęp, musicie włączyć opcję w sekcji HUD-u, a dokładniej w sekcji czatu. Naturalnie, jeśli będziecie skłonni do przekazania za pośrednictwem czatu niezadowolenia wulgarnymi określeniami, to zadziała cenzura. Bądź co bądź jest to kolejna funkcja, która występowała w poprzednich Battlefieldach i jest teraz reklamowana jako nowość, no ale dobrze, że wróciła. Ciekawe jest to, że no działa to jakoś wbrew tej polityce poprawności, no ale czego się przecież nie robi dla graczy. Oh wait. Mam nadzieję, że następną taką funkcją będzie zapowiedziane zarządzanie drużyną, które zgodnie z oświadczeniami w sezonie czwartym jeszcze się nie pojawi, ale jest szansa, że przywita nas tym sezon piąty. Czas jednak pokaże. Jednym z aspektów pojawiających się często w komentarzach jest crossplay. Abstrahując od stosowności jego implementacji, pozostawiam to już waszej ocenie, aczkolwiek bez niego nie byłoby możliwości zorganizowania chociażby wspólnego eventu na wszystkich platformach. Niemniej jednak część komentarzy społeczności sugeruje, aby DICE dodało jeszcze jedną opcję, a mianowicie żeby funkcja dotyczyła rozgrywki między platformami konsolowymi. Community Manager Stratford zbiorczo odpowiedział na tą kwestię, pisząc, iż DICE jest świadomy obecności tej sprawy. On jako community manager przekazał informację zespołowi, który podejmie własną debatę nad tą kwestią w przyszłości, co oznacza mniej więcej tyle, żeby się na nic nie nastawiać i po prostu czekać. Odkładając jednak czysto techniczne sprawy na bok, przejdźmy do spraw związanych z rozgrywką i jej elementami. Znacie zapewne z własnego doświadczenia sytuację, w której pilot pojazdu transportowego postanawia opuścić maszynę, skazując tym samym załogę na spotkanie z ziemią. Do deweloperów została więc wystosowana wiadomość, aby dodać powiadomienie w momencie, gdy maszyna nie posiada na pokładzie pilota. W kilku poprzednich epizodach podcastu Inside Battlefield deweloperzy poruszyli również kilka kwestii odnośnie rozgrywki, które postaram się teraz skrótowo przedstawić. Trwają prace nad zmniejszeniem żywotności pojazdów transportowych, Szturm otrzyma nowy layout na mapach, rozważane jest dodanie celowników termowizyjnych także do pojazdów, brak planów na dodanie trybu a la Commander, asysta liczona jako zabójstwo nie znalazła się w 2042 z powodu wcześniejszych świadomych decyzji, jednak cały czas może to zostać poddane rozważaniu. Broń ze skarbca miałaby w przyszłości otrzymać elementy kosmetyczne oraz dodatki z All Out Warfare. Jest to dosyć ważna kwestia, zwłaszcza że spora część graczy mówi o tym, że odblokowanie wszystkich dodatków do broni od razu po jej zdobyciu mija się w zasadzie z celem.
Co ciekawe, jakiś czas temu jedna z broni z 2042 otrzymała celownik występujący jedynie w broni portalowej. Czy precedens spowoduje zatem efekt kuli śnieżnej, a w przyszłości doczekamy się miksu zarówno broni portalowo 2042? Takie działania na pewno wpłynęłoby pozytywnie na cel płynący z rozgrywki, poza tym zwykłym graniem, gdybyśmy mieli po prostu w większości sytuacje, w których dodatki do broni również podlegałyby wymaganiom odblokowania. Dajcie natomiast znać, co wy o tym wszystkim sądzicie. Na sam koniec informacja dla graczy odwiedzających aktywnie Battlefielda 1. Powszechnym zjawiskiem jest konserwacja serwerów w starszych Battlefieldach, jednak tym razem DICE postanowiło naprawić jeden z błędów, który uniemożliwiał graczom zdobywanie skrzynek z trybu operacji. Zatem jeszcze ktoś nad tym sprawuje pieczę, zmieniając zarówno kampanię operacji, czy rotację zbrojowni, podobnie zresztą jak jest to w Battlefieldzie 5. Standardowo podzielcie się waszą opinią w komentarzach, a w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!